Przerywamy planowaną audycję, aby przedstawić ogłoszenie nadawcy.
Myst. Niepozorna gra komputerowa, która odbiła się głośnym, słyszalnym echem w halach historii gier komputerowych. Projekt pasjonatów, których głównym celem było stworzenie interaktywnego świata, którego mógł doświadczyć gracz na swój własny sposób. Tytuł, który przez prawie dziesięć lat był najlepiej sprzedającą się grą komputerową na świecie, aż został pokonany przez oryginalne Simsy. Dziś chciałbym wam o nim co nieco opowiedzieć. Cześć, ja nazywam się Śmigo i witam was na moim kanale. Jako jedno z moich hobby prowadzę tu różnorodne streamy. Jakiś czas temu doszedłem do wniosku, że pora w końcu podejść do gry, w którą planowałem zagrać od wielu lat, ale nigdy nie potrafiłem się do niej zabrać. Do gry, o której słyszałem zarówno wiele dobrych, jak i złych opinii. Wszystkie z nich były jednak zgodne. Myst jest jednym z tytułów, który zmienił i zrewolucjonizował przynajmniej część rynku gier komputerowych. I to o Myst sobie dzisiaj porozmawiamy. Z góry chciałbym ostrzec, że film ten nie jest recenzją, a bardziej analizą dzieła. Filmik ten będzie napakowany spoilerami zarówno w kwestii fabuły, jak i mechaniki gry. Zróbcie więc sobie coś do picia, rozsiądźcie się wygodnie i przygotujcie się do podróży po świecie Myst. Nasza historia rozpoczyna się od dwóch braci. Pod koniec lat osiemdziesiątych Ron Miller był w trakcie studiów, gdy zdał sobie sprawę z potencjału, jaki posiadało medium gier komputerowych, zarówno pod względem artystycznej ekspresji, jak i poważnego zarobku. Pierwszym krokiem, który zrobił, by zmienić pomysł w rzeczywistość, było skontaktowanie się ze swoim bratem Robinem. W tamtym okresie Robin pracował jako programista dla jednego z amerykańskich banków, więc byłby w dużej mierze odpowiedzialny za kwestie techniczne, a Ron miałby się zająć bardziej kreatywnymi i biznesowymi aspektami projektu. Zainteresowany Robin zgodził się na tą propozycję i tak powstało Cyan, studio, które miało niebawem wejść na rynek gier komputerowych ze swoją pierwszą produkcją. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, opierając się na technologii HyperCard, bracia Miller stworzyli swoją pierwszą grę. Było to Manhole. Bardzo prosta gra przygodowa point and click skierowana dla młodszych widzów i zaprojektowana na potrzeby platformy Apple Macintosh, w której mogliśmy spotkać między innymi najbardziej wyluzowanego smoka w historii gier komputerowych oraz Morsa roku. Druga wersja tej gry z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, która została zaprojektowana z myślą o płytach C D, przeszła do historii jako pierwsza gra dystrybuowana przy pomocy tego medium.
Następne dwa projekty Cyan bazowały w dużej mierze na tym, czego nauczyli się bracia Miller podczas produkcji The Manhole. Zarówno Cosmic Osmo, jak i Spelunx pokazywały, że bracia zdobywali więcej pewności siebie, jak i umiejętności w wykorzystywaniu medium gier komputerowych. Obie te gry nie odstawały jednak konceptem, jak i prezentacją od The Manhole. Przygodowe gry point and click stworzone z myślą o młodszych widzach. W okolicach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku miało się to jednak zmienić. Bracia postanowili stworzyć grę, której widownią mieli być dorośli. W ich głowach zaczął się kreować pomysł, który ostatecznie przerodził się w Myst. Niestety ich biznesowi partnerzy z tamtych czasów nie podzielali ich optymizmu i zapału. W tamtym okresie głównym wydawcą ich gier była firma, której nazwa mogła wam się obić o uszy. Activision. Po tym jak bracia zaprezentowali wstępny koncept na tą grę przedstawicielom wydawcy, zostali poinformowani, że Activision nie jest zainteresowany tym projektem, a Cyan powinno się skupić na produkcji gier dla dzieci. W tym okresie sytuacja finansowa Cyan, jak i samych braci nie była wesoła. Firma była na skraju upadku, a bracia na skraju bankructwa. Cytując Ronda, podczas Myst Postmortem z dwa tysiące szesnastego roku, nasza dieta składała się głównie z ryżu, fasoli i państwowego sera. Na pomoc przybył jednak japoński deweloper Sunsoft. Byli oni zainteresowani stworzeniem gry przygodowej z myślą o starszej widowni. W projekcie był jednak jeden szkopuł. Sunsoft skupiało się głównie na rynku konsol i chcieli, by kolejna gra braci Miller mogła działać na Sega C D. Najnowszym urządzeniu peryferyjnym wzbogacającym konsolę Sega Mega Drive o napęd C D i dodatkowe możliwości. Po czasie okazało się to jednak bardzo problematyczne. Prace nad Myst ruszyły jednak pełną parą w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W tym czasie Cyan nie miały jeszcze podpisanej żadnej umowy z Sunsoft i nadal pracowali, wykorzystując tylko swoje środki. W tym etapie produkcji nie był to jednak duży problem. Ich początkowym celem było przygotowanie wstępnej dokumentacji technicznej i dopracowanie konceptu fabularnego, więc wydatki były znacznie mniejsze niż w przypadku pełnego procesu produkcji gry. Przygotowania zajęły kilka tygodni, po których bracia Miller ponownie spotkali się z przedstawicielami Sunsoft. Podczas następnego spotkania cały koncept Myst został przedstawiony potencjalnym inwestorom. Plany, w których opisany został piękny, interaktywny świat stworzony z wykorzystaniem innowacyjnej wtedy grafiki trzy D. Świat pełen atmosfery i sekretów oraz dokładnie wyznaczony target wśród potencjalnych odbiorców. Gra miała w głównej mierze przemawiać do nastolatków i osób dorosłych. Dodatkowo Myst miał być idealnym punktem wejścia dla osób rozpoczynających swoją przygodę z grami komputerowymi. Po krótkich negocjacjach Sunsoft zgodziło się zainwestować dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy dolarów w projekt. Była to pełna kwota, o którą prosili bracia Miller. Według ich założeń suma ta była niemal dwukrotnością realnych kosztów wyprodukowania gry. Oznaczało to, że będą oni mieli dość sporo dodatkowego budżetu na wszelkie nieprzewidziane wydatki.
Koszt wyprodukowania Myst przekroczył jednak założenia braci, na szczęście nie wzrósł do poziomu przekraczającego oryginalną inwestycję Sunsoft. Po ponad dwóch latach ciężkiej pracy Myst trafiło na sklepowe półki trzydziestego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Niestety, mimo starań braci Miller, początkowo nie udało się stworzyć wersji dobrze działającej na konsolach. Na tą chwilę gra była dostępna tylko na komputery Apple Macintosh. Powstało demo stworzone z myślą o Sega C D, jednakowoż nie spełniało ono wymagań jakościowych Sunsoft i zostało całkowicie odrzucone. W marcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku do sklepów trafiła wersja gry stworzona z myślą o komputerach z systemem Microsoft Windows. W dzisiejszym filmie skupimy się na Myst Masterpiece Edition. Jest to poprawiona wersja gry wydana w dwutysięcznym roku. Wersja ta jest dostępna zarówno na platformie G O G, jak i Steam, chociaż ja osobiście polecam tą z G O G. Myst Masterpiece Edition jest częścią programu G O G Preservation Program, co oznacza, że gra została przygotowana do pracy z najnowszymi systemami operacyjnymi i powinna bez większego problemu działać na współczesnych komputerach. Dodatkowo nie jestem pewien co do wersji Steam, ale w wersji na G O G w opcjach możemy włączyć pełne polskie tłumaczenie. Mimo to, że Myst jest grą przygodową, fabuła jest zdecydowanie na drugim planie. Co przez to rozumiem? Twórcy gry skupieni byli bardziej na stworzeniu ciekawych światów do eksploracji niż na stworzeniu wciągającej fabuły. Dodatkowo w większości wypadków historia świata przedstawiana jest nam w dwojaki sposób. Pierwszy z nich są rozsiane po świecie notatki, książki i nagrania. Niczym w pierwszym System Shocku, większość historii przedstawiona jest nam z perspektywy osoby tworzącej daną notatkę. Żadnych dialogów czy N P C-ów, z którymi moglibyśmy porozmawiać. Sprawia to, że nie do końca wiemy, komu w grze możemy ufać. O tym, któremu z narratorów uwierzymy, będziemy musieli zdecydować sami. Lecz tu wchodzi drugi sposób, w jaki Myst przedstawia nam historię i fabułę swojego świata. Poszlaki kontekstowe rozsiane po świecie gry. Przedmioty, budowle, nawet architektura niektórych z pokoi może nam pomóc zdecydować, komu powinniśmy zaufać. Teraz chciałbym przejść do krótkiego opisu fabuły, więc jeśli chcielibyście przejść grę samemu, bez spoilerów związanych z historią i możliwymi zakończeniami gry, przejdźcie proszę do tego momentu w filmiku. Fabuła gry jest prosta niczym budowa cepa. Jako bezimienny bohater lądujemy na całkowicie opuszczonej wyspie, wypełnionej różnorodnymi mechanizmami. Przyciski, pokrętła, wielkie zębatki, rakiety i wieże zegarowe.
Rozglądając się po wyspie, zaczniemy napotykać notatki, pamiętniki i nagrania, które pozwolą nam zrozumieć historię Atrusa, władcy tej wyspy oraz jego rodziny. Atrus należał do ludu, który odkrył rzadką sztukę tworzenia ksiąg łączących. Dzięki nim jest w stanie stworzyć przejścia do innych światów nazywanych wiekami. Atrus ma dwóch synów, Sirusa oraz Achenora. Wraz z nimi podróżował do wielu różnych światów. Byli odkrywcami i poszukiwaczami innych cywilizacji. Z biegiem czasu jednak zarówno charakter Sirusa, jak i Achenara zmienił się na gorsze. Sirusem zapanowała chciwość, potrzeba zwiększenia zarówno swojego bogactwa, jak i potęgi. Achenar natomiast skłonił się w stronę sadyzmu. Uwielbiał zabijać, polować, torturować i podporządkowywać sobie bardziej prymitywne ludy przy pomocy strachu i przemocy. Atrus początkowo nie zauważył jednak zmiany wśród swoich synów. Był zbyt zajęty swoją pracą i biblioteką. Zmieniło się to jednak, gdy pewnego dnia ktoś podpalił jego kolekcję książek łączących. Dostęp do wielu światów został odcięty na zawsze. Wiedział jednak, że musiał to zrobić jeden z jego synów. Nie był jednak w stanie ustalić, który z nich. Postanowił więc postawić na drastyczne środki. Stworzył dwie księgi łączące, jedną niebieską, drugą czerwoną. Obie te księgi były jednak pułapkami. Przy próbie aktywacji ich osoba zostaje zamknięta w przestrzeni między światami. Jedynym sposobem na opuszczenie tego więzienia jest przekonanie kogoś, by skompletował brakujące strony z danej księgi, które ukrył Atrus w kilku światach, do których miał jeszcze dostęp. Atrus niestety też wpadł w pułapkę jednego ze swych synów i został uwięziony w osobnym świecie. Niestety była to podróż w jedną stronę, gdyż jego książka łącząca z Myst została uszkodzona. Jedna ze stron została wyrwana. Jako protagonista odnajdziemy w bibliotece Atrusa dwie książki pułapki, w których zamknięci są obaj bracia. Niestety z powodu brakujących stron nie będziemy w stanie zrozumieć informacji, którą chce nam przekazać. Naszym pierwszym celem będzie wybranie któregoś z braci i pomoc w skompletowaniu wszystkich pochowanych przez Atrusa stron do jego księgi. Będziemy musieli przejść do jednego z czterech światów i odnaleźć tam ukryte strony, przy okazji rozwiązując kilka łamigłówek. Gdy skompletujemy stronę do księgi jednego z braci, dostaniemy od niego informację, że ostatnia strona została ukryta w kominku w bibliotece. Wchodząc do kominka i podając specjalny kod, będziemy mogli otworzyć ukryty schowek, w którym znajduje się zarówno ostatnia niebieska, jak i czerwona strona. Jeśli dostarczymy daną stronę do jednego z braci, zamienimy się z nim miejscami. To my zostaniemy na zawsze uwięzieni w księdze, a brat, którego wybraliśmy, będzie wolny. Są to dwa z dostępnych możliwych zakończeń Myst, lecz są jeszcze dwa. W skrytce w kominku ukryty jest jeszcze jeden przedmiot. Jest to księga łącząca do świata, w którym został zamknięty Atrus. Poprosi on nas o pomoc. Na wyspie Myst ukryta jest jedna specjalna strona, dzięki której Atrus będzie mógł opuścić swoje więzienie i wrócić do Myst.
Chce, byśmy zebrali tą stronę i przyszli z nią do wieku, w którym jest uwięziony. Dzięki temu Atrus będzie w stanie naprawić swoją księgę i oboje będziecie w stanie uwolnić się z tego więzienia. Rozwiązując prostą łamigłówkę z przełącznikami rozrzuconymi po wyspie, będziemy w stanie odnaleźć brakującą stronę i dostarczyć ją do Atrusa. On podziękuje nam na pomoc i na chwilę opuści swe więzienie, by zniszczyć księgi, w których zamknięci są jego synowie. To zakończenie jest uznawane za prawdziwe zakończenie gry. W kolejnych częściach sagi Myst to właśnie to zakończenie będzie punktem wyjścia dalszej historii. Oczywiście jest też zakończenie numer cztery. Jeśli wejdziemy do księgi, w której znajduje się Atrus, bez zdobycia wcześniej brakującej strony, o którą nas poprosił, oboje zostaniemy więźniami tego świata bez drogi ucieczki. Moim zdaniem głównym atutem gry i elementem, na który na pewno twórcy gry poświęcili najwięcej czasu, są wieki. Światy, do których będziemy się przenosić, by ukończyć grę. Czytając wywiady z braćmi Miller, można zauważyć, że w pierwszej kolejności chcieli oni stworzyć interesujące miejsca, które gracz mógł eksplorować we własnym tempie. I moim zdaniem jak najbardziej im się to udało. Zaczynając od opuszczonej fortecy zbudowanej na skałach, przez wioskę małpoludów, aż do rozbitego w skale statku. Wieki wyglądają interesująco i aż chce się je eksplorować. Są one też pełne różnorodnej, egzotycznej maszynerii, urządzeń i mechanizmów. Niestety wiele z nich wygląda i działa po prostu jak część gry komputerowej i nie sprawiają wrażenia, jakby mogły być faktycznie wykorzystywane na co dzień. Jest to jedyny element gry, który moim zdaniem delikatnie psuje imersję. Poza tym nie mam do dostępnych w grze wieków żadnych zastrzeżeń. Mimo tego, że w większości wypadków są one dość małe, są wystarczająco interesujące, by obudzić w nas ciekawość i chęć eksploracji. Potrzebę poznania tajemnic tych zapomnianych i opuszczonych miejsc. Moim zdecydowanym faworytem jest wiek, w którym znajdujemy się na kilku niedużych, wyrastających z oceanu skałach, między którymi możemy przechodzić dzięki prostym drewnianym kładkom i części statku wbitego w skałę. Myst jest grą starą. Nawet odświeżona wersja, w którą gram na potrzeby tego filmu, ma już ponad dwadzieścia pięć lat i czuć wiek tego tytułu w grafice. Musimy pamiętać, że Myst nie jest grą trzy D. Nie w takim stopniu, w jakim my dzisiaj myślimy o takim typie gry. Myst w dużej mierze jest grą dwa D, wykorzystującą trójwymiarowe rendery. Co to oznacza? Twórcy gry byli w stanie osiągnąć znacznie wyższy poziom detali i złożenia przedstawionej grafiki niż w przypadku innych gier dostępnych w tamtym okresie. Jak tego dokonali? Po prostu sprzedali nam grę, która w dużej mierze jest interaktywnym pokazem slajdów. Wszystkie grafiki i animacje zostały wyrenderowane w studiu na profesjonalnych stacjach roboczych. Dzięki temu komputery, na których miała działać ta gra, nie musiały się męczyć z kwestiami takimi jak render.
Oznaczało to, że mimo stosunkowo wysokiej jakości przedstawionych grafik, sama gra nie była specjalnie wymagająca i mogła zostać odpalona na wachlarzu systemów o różnorodnej specyfikacji technicznej, zaczynając od komputerów Apple Macintosh na Nintendo D S kończąc. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku na rynku nie było drugiej gry, która mogła poszczycić się grafiką trzy D tak dobrej jakości. Oczywiście wydane zostały w tym roku liczne gry dwa D, których pikselowa oprawa graficzna moim zdaniem zestarzała się o wiele lepiej niż oprawa Myst. Nie zmienia to jednak faktu, że na swoje czasy Myst było liderem, jeśli chodzi o oprawę graficzną. W oczach niektórych zestarzała się ona jak zsiadłe mleko. W oczach innych styl ten budzi masę nostalgii. Moim zdaniem grafika niestety nie powala już jak kiedyś, ale prezentowany nam świat jest spójny i estetyczny. Wszystkie jego elementy, mimo że w dużej ilości przypadków dość dziwne, a nawet egzotyczne, pasują do siebie bardzo dobrze, co wznosi świat Myst na wyższy poziom prezentacji. Grając jednak w Myst, miałem wrażenie, że uczucia, które budzi u mnie ta oprawa graficzna, towarzyszyły mi już kiedyś. Musiałem pomyśleć trochę nad tym tematem i mocno pogrzebać w pamięci, ale w końcu się udało. Przypomniałem sobie, co dawało mi podobny vibe do świata Myst. Przypomniałem sobie, co budziło u mnie podobne uczucia. Czy słyszeliście kiedyś o Backrooms? Internetowym fenomenie, o którym rozmawiali jakiś czas temu niemal wszyscy youtuberzy. Backrooms było horrorowym uniwersum, w którym bardzo mocno wykorzystywało się koncept tak zwanej przestrzeni liminalnej. Przestrzeni, która była między dwoma stanami. Przestrzeni, w której nasza podświadomość często doszukuje się oznak życia, mimo tego, że ich nie znajduje. Opuszczone centra handlowe, które kojarzą nam się z tłumami, teraz wieją pustką. Zamknięte baseny, które zazwyczaj odwiedzamy, gdy są pełne innych ludzi. Poziomy parkingów poziemnych, na których nie stoi zaparkowane ani jedno auto. Tym właśnie jest przestrzeń liminalna. I to właśnie czuję, grając w Myst. W niemal każdym świecie, w który odwiedzamy, napotykamy resztki czegoś, co było kiedyś osiedlem zamieszkiwanym przez inne istoty. Domy, fortece, sypialnie. Niestety nie znajdujemy tu nikogo. Przestrzeń zaaranżowana przez ludzi stoi teraz pusta i czeka na ponowne przybycie kogokolwiek, kto mógłby ją zamieszkać lub na zniszczenie przez siłę natury. Tak ja właśnie odczuwam Myst i jej oprawę graficzną. Daje mi ona nienaturalne uczucie nostalgii do miejsca, w którym nigdy nie byłem. Nostalgię do gry, w którą nie zagrałem aż do tego roku. Wątpię, by był to planowany zabieg braci Miller. Jednakowoż, może i przypadkowo, ale zarówno grafika, jak i projekt świata Myst był w stanie wzbudzić we mnie jakieś głębsze emocje. Grę rozpoczynamy jako bezimienny bohater, który przez szczelinę między światami trafia na tytułową wyspę Myst.
Tyle przynajmniej wiemy z cutscenki otwierającej grę. Bez zbędnych ceregieli czy tutoriali przejmujemy kontrolę nad naszą postacią i budzimy się w doku, przy którym możemy zauważyć zacumowany, zatopiony statek. Od tej chwili jesteśmy zostawieni sami sobie. Żadnych tutoriali, żadnych N P C, z którymi możemy porozmawiać, żadnego celu. Jesteśmy zdani tu tylko i wyłącznie na swoją ciekawość. Po kilku sekundach możemy sobie zdać sprawę z dwóch podstawowych kwestii. Po pierwsze, poruszamy się przy pomocy myszki. Po drugie, Myst na tą chwilę przypomina bardziej interaktywny pokaz slajdów niż jakąkolwiek grę, w którą kiedykolwiek graliśmy. Istnieje jednak jeden element gry, który zestarzał się moim zdaniem bardzo dobrze. Eksploracja. Tak jak wcześniej mówiłem, tworząc Myst, bracia Miller chcieli stworzyć interaktywny świat, który każdy z graczy mógłby eksplorować we własnym tempie. Bez żadnej presji, bez zagrożeń. Chcieli stworzyć grę, w którą mógłby zagrać każdy, zarówno zapalony gracz gier komputerowych, który zjadł swoje zęby na różnorodnych wypełnionych akcją tytułach, jak i całkowity laik, dla którego Myst było pierwszą stycznością z dość młodym wtedy medium gier komputerowych. Patrząc z perspektywy czasu, należy zwrócić uwagę, że od wydania oryginalnego Super Mario Bros., pierwszej konsolowej odsłony przygód włoskiego hydraulika, do wydania Myst minęło mniej czasu niż od wydania Wiedźmina trzy do dnia dzisiejszego. Medium gier komputerowych rozwijało się w tamtym okresie w bardzo szybkim tempie, zarówno w przypadku gier stworzonych z myślą o komputerach osobistych, jak i konsolach. Rynek był młody, a na tamtą chwilę środowisko graczy składało się głównie z nastoletnich chłopców i właśnie na nich skupiała się maszyna marketingowa większości dużych wydawców. W oczach większości społeczeństwa gry w tamtych czasach były nadal widziane jako rodzaj zabawki. Oczywiście były tytuły, które skupiały się na opowiedzeniu ciekawych i głębokich historii, lecz najczęściej były to gry z gatunku przygodówek point and click lub R P G. Moim zdaniem oba te gatunki miały w tamtych czasach dość wysoki próg wejścia, jednakowoż z różnych powodów. Gry przygodowe point and click, takie jak King's Quest czy Monkey Island, mogły pochwalić się ciekawą historią i interesującymi światami gotowymi do eksploracji. Lecz przechodzenie ich wiązało się często z rozwiązywaniem mało logicznych zagadek, na które odpowiedzią często była metoda prób i błędów. Moim ulubionym przykładem takiego typu zagadki jest jadowity wąż w King's Quest dwa. W pewnym momencie gry napotykamy na swojej drodze jadowitego węża, który blokuje nam drogę. Jakie w tej sytuacji możemy począć akcję, żeby pozbyć się gada? Może użycie miecza, na ostrzu którego wygrawerowany jest symbol węża, pomoże nam go pokonać lub ominąć? Otóż nie. Żeby poradzić sobie z gadem, musimy rzucić w jego stronę jeździecką uzdę, którą zdobyliśmy jakiś czas temu, dzięki czemu wąż zmieni się w magicznego Pegaza. Czy w grze znajdują się jakieś podpowiedzi, które mogą nas nakierować na rozwiązanie tej zagadki? Nie. Czy naszym jedynym rozwiązaniem było losowe używanie każdego z dostępnych nam w grze przedmiotów i liczenie na jakikolwiek efekt? Niestety tak. O czym ja to mówiłem? Ano tak. Myst.
Myst miało być tytułem przystępnym, do którego mógłby podejść każdy. Dlatego moim zdaniem ważnym elementem gry było poczucie wolności eksploracji. Światy, które były zarówno ciekawe, ale także bezpieczne. Nie musimy tutaj zbierać punktów, pokonywać przeciwników, czy martwić się o dostępne dla naszej postaci zasoby. Możemy się odprężyć i poznawać Myst we własnym tempie. Moim zdaniem jest to idealne podejście, jeśli chcemy zainteresować tytułem niedzielnego gracza. Osoby, dla której do tej pory komputer był narzędziem pracy. Cały koncept gry opiera się właśnie na eksploracji i poznawaniu wykreowanych światów. Co jakiś czas oczywiście musimy poradzić sobie z łamigłówką, ale ich rozwiązania nie kryją się w ezoterycznej wiedzy lub spędzaniu długiej ilości czasu na łączenie ze sobą losowych przedmiotów. Wszystko mamy podane na tacy. Musimy się tylko rozejrzeć. Niestety, z bólem serca muszę przyznać, że niektóre zagadki mnie przerosły i podczas mojego pierwszego playthrough musiałem sięgnąć po poradnik, aby dowiedzieć się, w którym kierunku iść i co zrobić dalej. Może z powodu braku cierpliwości, może z powodu tego, że grę streamowałem i nie chciałem robić niepotrzebnie długich postojów, ale za pierwszym razem Myst przeszedłem z pomocą poradnika. Myst jest grą o dość przyzwoitej oprawie dźwiękowej. Podczas całego tego filmu w tle mojego paplania mogliście usłyszeć wybrane utwory z soundtracku Myst. Większość z nich buduje atmosferę spokojnej tajemnicy. Utwory sprawiają, że czujemy się jak goście w zupełnie nieznanym, pełnym tajemnic otoczeniu. Czujemy wiszące w powietrzu napięcie, lecz nie czujemy zagrożenia. Utwory same w sobie nie odwracają naszej uwagi od świata gry. Subtelnie podkreślają jednak motywy otoczenia, w którym się teraz znajdujemy. Gdy jesteśmy w wiosce prymitywnych małpoludów, możemy usłyszeć w muzyce więcej bębnów i bardziej prymitywnych instrumentów. Gdy jesteśmy w świecie, w którym możemy znaleźć zaawansowaną maszynerię, w muzyce możemy usłyszeć dźwięki inspirowane maszynami. Moim zdaniem jest to naprawdę świetny soundtrack, który idealnie pasuje do takiej gry jak Myst. Podkreśla klimat świata, ale nie rozprasza. Buduje napięcie, ale nie przeraża. Podsumowując, moim zdaniem Myst jest naprawdę ciekawą grą pod względem historii gier komputerowych i mimo swojego wieku ma naprawdę wiele do zaoferowania. Fantastycznie wykreowane światy, dobra oprawa dźwiękowa i niepowtarzalny klimat nadal sprawiają, że Myst zajmuje specjalne miejsce w moim serduszku i na pewno będę ją polecał każdemu graczowi, który ma wystarczająco cierpliwości do zabawy z tym dinozaurem. Z drugiej strony jak najbardziej rozumiem osoby, którym gra może nie przypaść do gustu. Niestety czas leci nieubłaganie do przodu, a wraz z nim rozwija się technologia. Szczególnie w aspekcie gier komputerowych i w pełni rozumiem, że zarówno grafika, jak i gameplay w ponad dwudziestopięcioletniej grze może wielu z wam nie przypaść do gustu.
Jeśli jednak chociaż trochę zainteresowałem Was Myst i to właśnie oprawa audiowizualna stoi na drodze zabrania się przez Was za ten tytuł, to polecam zerknąć na najnowszy remake tego klasyka. Wyszedł on kilka lat temu i moim zdaniem wygląda on naprawdę dobrze. Może ta wersja gry bardziej przypadnie Wam do gustu. Koniec końców, jeśli miałbym ocenić w jakiś sposób tą grę, to Myst otrzymałoby ode mnie cztery na pięć. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie i słuchanie mojego bablania przez ten cały czas. Mam szczerą nadzieję, że Was nie zanudziłem, a nawet zaciekawiłem. Zapraszam Was też na moje streamy, które regularnie odbywają się na tym kanale. Jak zwykle, jeśli spodobał Wam się mój film, zapraszam do lajkowania, subowania i komentowania. To bardzo pomaga mojemu kanałowi i da mi do zrozumienia, że chcielibyście zobaczyć więcej materiałów tego typu. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, życzę miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!